No ale z drugiej strony, czy jesteśmy przygotowani do tego tak naprawdę? Nie wiem. Mam obiekcje jakieś takie mieszane.
Baby! Baby, to mój chłop! Ja go nie oddam! Do domu!
Jakaś no. No, ja podaję honoru, no.
Do domu idziemy!
Ja nie śmiem tutaj porównywać naszych działań do, nie wiem, działań Living czy Bread and Puppet, ale oni też w ważnych sprawach próbowali dać głos formą teatralną. Ja myślę, że my oczywiście w znacznie skromniejszym wydaniu też próbujemy tą formą teatralną pokazać, że mamy jakieś zdanie, pokazać, że warto tego zdania bronić, pokazać, że to wszystko razem nie jest takie straszne, bo i przy okazji pośmiać się troszkę można.
Śmiechem, żartem, ironią, autoironią można osiągnąć dużo więcej niż nachalną indoktrynacją. A tak mi się wydaje, że właśnie śmiech, żart, ironia i autoironia to są cechy europejskie. Natomiast fanatyzm, natomiast indoktrynacja, natomiast brak zgody na niejednomyślność to są cechy antyeuropejskie. Wydaje mi się, że to, co robimy, my pokazujemy przede wszystkim europejski styl życia, europejski luz.
Unia, ty nie odchodź czasem, nie zostawiaj nas za lasem. Wybierz Polskę spośród krajów stu. Unia, Unia, zostań tu. Unia, Unia, przyszłość nasza.
Który specjalnie powiedział. Kto głosuje na tak i nas słyszy, niech podnosi rękę do góry. Pani, która wychodzi ze sklepu spożywczego w szarej kurtce, zagłosuje na tak.
Panowie pod sklepem, nie wstydźcie się, przecież jesteście na tak!
Nie bójcie się Europy!
I wszyscy tańczymy! My jesteśmy na tak!
Robimy to w takiej formie happeningowej, no to może zwraca uwagę dosyć, my bywamy przekorni, więc jak ktoś nas zmusza albo namawia zbyt natarczywie do powiedzenia tak, to wstrzymamy się od głosu albo powiemy nie. Natomiast chodzi o to, żeby pod pretekstem takiego happeningu teatru ulicznego wywiązała się rozmowa, dyskusja.
Przychodzi do mnie dziewczyna, mówi, no ja tak, ja już mogę głosować, waham się. I myślę, że tę pannę przekonałem. Była uśmiechnięta, zrozumiała tym właśnie argumentem. Na pewno nie będzie gorzej, a wiele możesz na tym zyskać. Kiedy czuję, to wiem po prostu, że jestem Europejczykiem i że bliżej mi do Paryża niż do Moskwy.
Aha, bliżej do Paryża jak do Moskwy.
Tak.
Proszę pana, jaka tandeta.